Na trzeci mój wyjazd do Hiszpanii ja stwierdziłam, że nagram vloga. Zabieram tą piękną panią ze sobą i te dwie wydry. <laughs> Tak wyglądają pożegnalne spacerki <laughs> na moim osiedlu. No a co będziemy łazić? Siądziemy sobie. <laughs> Teraz jest ten dzień X. Dzisiaj wyjeżdżamy. Auto zrobione, ale w jakim to jest stanie? Można, Boże, ja chciałam się popłakać, serio, bo nie zrobili mi nic i to było wszystko na chama, po prostu wczoraj cudem mi pomogli, jakoś to poskładali po tym wypadku i można jechać. A mnie nie było miesiąc, miało to być zrobione na cacy i oczywiście wszystko ma być nie tak zawsze, ale już jest wszystko dobrze. Ogarniamy się powoli. <laughs> Powiedzieć, że jesteś tatuatorem, nie mówiąc, że jesteś tatuatorem. Ja mam nadzieję, że to wszystko się zmieści. Przez miesiąc auto było u mechanika. Ja byłam w Hiszpanii. Ja miałam wrócić, miało być wszystko ogarnięte i robiło się wszystko na chama. I zobaczcie. <laughs> Jaki to gruz teraz, nie? Już szkoda patrzeć, te drzwi to były nówki. Ale no, jest jak jest. W sumie nie ma czym się przejmować, to tylko samochód. Jadę w nim posprzątać. Najważniejsze, żeby dojechało. Co się dzieje? Cała ekipa tu się zebrała. Idźcie stąd. Już prawie, prawie wszystko gotowe. Wcale nie jest to auto takie na... No trochę jest. Wiecie, co ja wam powiem? Zaraz pokażę każde moje przygotowanie na wyjazd. Opa!
Wolę polegać na moich ziomalach i fanach, niż na nich zarabiać. Jak jesteś ziomalem, zrobisz coś bezinteresownie dla brata.
2100 zrobiło się 1700. I ta trasa już zaczyna mnie męczyć. <laughs> A niedługo wsiadam za kółko. Chce mi się nawet jechać. Kurde, nie jeździłam autem 2 miesiące. Zrozumiałam jedną rzecz. Nienawidzę jechać w nocy, jak jest ciemno. Ale na szczęście już był poranek i ja jechałam na oświetlonej trasie. 500 kilometrów to dosyć mało, także nie było jakoś ciężko.
Tak naprawdę ciężej mi się dały ostatnie 350 km z Barcelony już do Walencji. Po całym dniu i nocy w samochodzie i po całym jeszcze dniu w Barcelonie. Cześć Barcelona, cześć Hiszpania. Cała trasa za nami. Ja prowadziłam tylko 500 ostatnich kilometrów, także zrobiliśmy trasę za jednym zamachem. I patrzcie, co ja mam. Hiszpańskie dokumenty. Muszę znaleźć ten samochód, bo kurde, na tym parkingu to można się zgubić. Miejsc totalnie nie było, gdzieś zostawiłam tą furę na awaryjkach. Kurde, misja niewykonana. <laughs> Ale pamiętam, gdzie mam iść. No i gdzie ja mogłam pierwsze co iść? Z psami, z koleżankami do tej standardowej mojej restauracji z owocami morza. No i koniecznie Sagrada. O, nam robią zdjęcie wspólne. No, było wspólne zdjęcie. No właśnie, co tam mówiłam? Sagrada kolejny raz zaliczona. I teraz idę do auta i czekają na mnie 4 godziny do Walencji. 3, 3,5. Jesteśmy w drodze do Walencji. Musieliśmy zahaczyć o plażę. Tam, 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 tam. I dzień dobry. Jak dobrze być w domu. Chociaż ja na swój dom mówię i na ten dom w Polsce, i na ten dom, jak ja przyjeżdżam do rodziców. I w sumie tu już też jest mój dom. W sumie mój dom jest wszędzie, gdzie jest chłopak i jamniczki. Ja dosyć szybko się adaptuję do nowego życia, do nowych przygód. Jestem ciekawa, jak się adaptują moje cićki małe. No, na razie mi się wydaje, że im się podoba. Teraz przez te 2 tygodnie w Polsce miałam lekki zapierdol. W ogóle praca bez weekendów, trochę było ciężko, żeby wszystko sobie poogarniać. Będę zajmować się już swoją działalnością w Hiszpanii, ale daję sobie ile? No, kilka dni luzu takiego i co? I do roboty. Mi się wydaje, że tym razem się zacznie już w końcu zwiedzanie Walencji. Jedziemy na plażę dla psów. Jest upał, jest naprawdę bardzo gorąco. Wczoraj była w Barcelonie lepsza pogoda, jak dla mnie. Ja nie lubię takich mocnych upałów, ale na plaży to będzie git. Mi się wydaje, że tym razem się zacznie już w końcu zwiedzanie Walencji. Jedziemy na plażę dla psów.
Jest upał. Jest naprawdę bardzo gorąco. Wczoraj była w Barcelonie lepsza pogoda, jak dla mnie. Ja nie lubię takich mocnych upałów, ale na plaży to będzie git. No i tak, jesteśmy na plaży dla piesków. Ta plaża dla mnie to jest naprawdę jakiś wynalazek, bo <laughs> ja jestem takim właścicielem leniwym, który woli nie pilnować psy, tylko się leżeć na plaży i się opierdalać, nic nie robić. Esik. <laughs> Total shit, rozładował się Ajkos, ta zadowolona mina. Ale dzisiaj Marina pierwszy raz spróbuje tradycyjne hiszpańskie danie paella. <laughs> Ten ryż. Ja go tak średnio lubię, ale dzisiaj sobie zjemy. Tak. Jesteśmy wypoczęci po plaży. Siedzę sobie z pieskami, piję kawę. I idziemy na centrum Walencji. Pokażę Wam kawałeczek tego pięknego miasta. Pam, pam, jesteśmy w centrum Walencji. Zaraz będę powoli wszystko pokazywać. Tak, teraz jesteśmy bez piesków na plaży w Walencji. Patrzcie, jak to jest pięknie. Koleżanka już jest po sesji zdjęciowej. <laughs> Zostałam ja. Ona mi daje się przebrać. No, kurde, jesteśmy kobietami, nie? Jak można tu nie zrobić zdjęcia? Wyglądam jak inny człowiek totalnie. No właśnie to jest paella, <laughs> którą my będziemy zaraz jeść. Tylko może troszkę mniejszego rozmiaru.
Yeah, this is.
To są oficjalnie najlepsze lody na świecie. Wygląda i jest w prawdziwym kokosie. Dzień dobry. Godzina drogi dzisiaj i jesteśmy w bardzo pięknym miejscu, mam taką nadzieję. Właśnie wychodzimy z auta, to jest Salto de Cielo, jakiś tam wodospad. Także lecimy. Tak, jedyne co, trochę niewygodnie przybierać te stroje w aucie, ale damy radę. Jak na razie już jest przepięknie. Tu miejsce docelowe, a tu jest jakiś piękny punkt widokowy. Ta da da dam. U, kurde, on już tam jest, ten wodospad. No co, ruszamy do niego.
Szczerze, to ja nawet nie wiem, czy my dobrze idziemy, bo ten trop jest strasznie, strasznie dziwny. To już chyba początek wodospadu, ja tak rozumiem. I dobrą decyzją było ubrać buty normalne, a nie kurde klapki żadne. Ale jest pięknie, jest normalnie wow. Nawet jak muszę tak się zginać i w ogóle. Niestety się skończyła oznakowana trasa, powiedzmy. Gdzie mamy iść, nie wiadomo. Ale idziemy w dół. Będzie dobrze. Dobra, znaleźliśmy chłopa, który bardzo pewnie idzie, strasznie pewnie, ale strasznie kurwa szybko. I po prostu wpadliśmy mu na ogon i zapierdalamy za nim, bo tu serio ciężko się dostać. Nie wiadomo, gdzie tu iść. My już zabłądziliśmy się 3 razy. Mam nadzieję, że on idzie tam, gdzie nam trzeba. To właśnie on. Nie możemy go zgubić. <laughs> O, słyszę ten wodospad. Co? Dotarłyśmy. Prawie nikogo nie ma teraz. Ogólnie troszkę było tu ludzi, ale na razie jest cudownie. Błądziliśmy się kolejny raz, ale na jaki widok? Na jaki widok trafiłyśmy? No szok. Zgadnijcie, kto spadł z drzewa. Nie wiem, czy widać, tak słońce wali. No ja jak to jeszcze? No raczej nie Marina właziła <laughs> na drzewo. Potem iść trochę było ciężej, ale to jest dosyć easy. Także pijemy wodę i lecimy do auta. Wcale nie jest ciężko. Parking tu był darmowy nam dzisiaj. Jest miejsce, gdzie zaparkować, mało ludzi, zarąbisty wodospad, naprawdę super wrażenie. Jest tu jeszcze co zwiedzać dookoła, malutkie miasteczko i park, ale nam wystarczy.
Гори огнем твой дерев, лови мой ритм.
Good morning. Dzisiaj zwiedzamy troszeczkę Alicante. Oczywiście z dziećmi. A co z nimi robić? Chociaż ja bym zostawiła. Normalnie w domu na jeden dzień, ale nie. Pojechali z nami. Zobaczcie, jaki to piękny widok jest. <laughs> Powiem wam coś. Moja ogromna chęć wejście do łazienki i nie robienia siku pod palmę zaprowadziła mnie do bardzo ładnego hotelu. Zrobisz mi na vloga filmik? Na vlog! Kurde, zaraz ci przypierdolę. Kochanie, proszę. Ty nagrywasz cały czas? <laughs> No mysza, kurde. Wsio, starczy. Nawet mimo tego, <laughs> że my rozłożyliśmy ten hamak 5 metrów od domu i siedzimy w telefonach, jestem bardzo szczęśliwa, bo ja po coś go kupiłam, nie? Tak, chciałam Anastazja rzucać palenie, bo skończyły mi się hicy, ale jednak to nie są takie drogie te hicy, także kupuję znowu. <laughs> No co mówić, my idziemy znowu na plażę. Będziemy tam jeść pyszną pizzę, którą wzięliśmy na wynos. Jestem po siłowni, wracam do treningu. Kurde, życie jest pięknie. Strasznie mi się podoba to moje życie w Walencji, serio. Nawet tak po prostu wyjść do sklepu, kupić tą karmę dla psa. Po prostu żyć to życie, serio. Ja nie chcę stąd wracać. Nigdy. Mówić. Człowiek zwariował całkiem, bo zabieram pieski i idę ćwiczyć jogę, wyciszyć się. Oby było tak, że psy mi dadzą to zrobić, bo zazwyczaj z nimi jest problem. Ale tak sobie widzę ten dzień i tyle. <laughs> Na sportowo. <laughs> No idziemy, idziemy na spacer. Tak jest. Chodźcie, gryźć piesków.
Tak byś chciał na pewno?
No.
<laughs> Dzisiaj dodam trochę kulinarii.
No.
Ja idę do sklepu aktualnie po śmietankę, bo dzisiaj na zakupach, kurde, nie umiałam znaleźć śmietanki w sklepie. Robiona pyszna carbonara. Taka właśnie, taką, którą ja uwielbiam. Powiedzmy, słowiańska. <laughs> Ze śmietanką. Dam sobie po zębach, a tak będzie lepiej się gotowało.
Koźle. Pytasz, co u niego? To samo. Jeździ na desce i pali jointy.
Dzisiaj jedzie, jutro. Jutro jedzie moja przyjaciółeczka ode mnie i stwierdziłam, że zrobię jakieś takie mini zakupy dla niej. Zrobię jej kanapeczkę na drogę, no i kupię kinderki. Myślę, że się ucieszy. Pomachaj.
Це дуже смачно.
Żegnamy się.
Готує Настя. Це завжди неймовірно.
To będzie ostatni fragment z mojego vlogu. I idziemy w jedno bardzo fajne miejsce dzisiaj. <laughs>
To jest na vloga.
To jest na vloga?
To jest na vloga.
Tu będziemy się kąpać. Proszę bardzo Państwa. To jest wodospad. Gówno. <laughs>
Gdzie nie ma wodospadu, trochę za mało wody.
Działań. No i tak. Jechaliśmy przez piękną trasę. Ciężką. <laughs> Rozwaliłam sobie, kurde, próg, nakładkę. Było ładnie, pięknie, góry, bla, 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 ale na miejscu docelowym, czyli gdzie jest zaznaczone na karcie, no nie było aż tak wow, jak my sobie to wyobrażaliśmy. Mi się wydaje, że po prostu za mało tu wody jest, albo źle miejsce i nie umiemy tam trafić. Chociaż mapa pokazała, że jesteśmy w miejscu dobrym. Ale całkiem, całkiem przypadkiem po drodze do domu już odkryliśmy taki wodospad. Nie wiem, kamera tego nie oddaje, tak, ale to jest tak pięknie, po prostu nie do opisania.
No totalnie kamera tego nie chce oddać. Na mnie już te bryzki lecą. Wow. Wyglądam jak wyglądam. <laughs> A zaraz będę jeść pysznego burgera. Nie jadłam burgerów chyba, kurde, bardzo długo. Jestem bardzo głodna, bardzo mokra po tym wodospadzie. I jesteśmy w takiej amerykańskiej jakiejś chyba sieciówce. Jeżeli wkrótce, to niedobre. Fuj. Zimne. Nie wiem. I w ogóle Daniel zamówił podwójne mięcho, mu przynieśli jeden. Także... Przepraszam. Ram, pam, pam. Znowu centrum Walencji. Dzisiaj idziemy żreć. <laughs> Idziemy do takiej typowej hiszpańskiej restauracji, knajpy bym bardziej powiedziała, na kanapeczkę, croissancik. Oczywiście ja wino, ale mam taką ochotę na takie jedzonko, że bardzo mnie to cieszy. Pam, pa, pa, pam. Póki ja idę po swoją koleżankę na dworzec, chciałam podziękować za obejrzenie mojego vlogu. Ciao! Tak właśnie człowiek zazdrości sam sobie. Siedzę sobie w Walencji. Jem patatas bravos. Piję Klarę. Siedzi ze mną koleżaneczka. Jedziemy zaraz na wodospad. Cudownie. Ja uwielbiam wyciskany soczek z pomarańczy. Po prostu kocham. Bardzo, naprawdę. I my mamy tu w sklepie taką wyciskarkę. I ona nie pracowała 3 dni. I akurat zgadnijcie, na kim musiały się skończyć, kurde, te pomarańcze. No na mnie. Ale no ja się nie poddam. <laughs> Czekam na partię.
Why I'm in love now. I don't know how can I live forever. I don't know where can I find heaven. I don't know what.
Sytuacja wygląda następująco. Ja kupiłam dla bezdomnego wodę i ciasteczko, bo ja nie daję kasy. <laughs> Ale niestety dzieli nas maraton. Ja mam przejść na tamtą stronę ulicy już z 10 minut. No cóż, na tej cudownej nucie ja kończę swój vlog. Jeżeli obejrzałeś do końca, to bardzo dziękuję.